Witamy Państwa bardzo gorąco. Czekaliśmy, czekaliśmy i doczekaliśmy się. W końcu obejrzymy to emocjonujące starcie i jesteśmy w niebo wzięci, że tego wieczoru możemy wspólnie delektować się widowiskiem. Mecz dla Państwa komentują Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Czeka nas dzisiaj, drodzy Państwo, nader ciekawa konfrontacja w ramach rozgrywek ligowych. Zapowiada się niezwykle emocjonujące spotkanie. Nie mogę się doczekać.
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające się spotkanie.
A na ekranie zobaczymy skład na dzisiejszy mecz. Układa mi się to w ustawienie 1-5-2-3. Co o tym sądzisz, Jacku?
Mocna jest linia defensywy, ale boczni obrońcy będą aktywni na całej długości boiska. Od ich współpracy ze skrzydłowymi dużo tu będzie zależeć. Wygląda na to, że zespół nastawia się głównie na kontratak, bo dwaj gracze w środku pola to za mało na cierpliwe konstruowanie akcji.
Przyjrzyjmy się wyjściowemu składowi drużyny gości. A ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Zaczynamy zatem pierwszą połowę meczu. Ależ teraz będzie okazja! Jakim cudem ta akcja nie skończyła się golem? Sam na sam z bramkarzem. Tu łatwiej było strzelić niż nie strzelić. Zobaczmy, rozwija się ten atak. Są już coraz bliżej bramki. Dobra centra w szesnastkę. Ale piłka trafia w ręce bramkarza, który nie bał się wyjść do dośrodkowania. Turnbull ma wsparcie, by to rozegrać. Chyba trafi! Zablokowane uderzenie! O, i to był książkowy odbiór piłki.
McGregor. Nie ulegają presji, mimo że ciągle remis. Łatwa strata, szkoda. Wziął odpowiedzialność za tę akcję, nadal sunie naprzód. Sędzia się nie waha i gwizdże po tym zagraniu. Rzut karny. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarczająca kara za to zagranie. Kartka to byłaby chyba przesada.
Czy padnie pierwsza bramka meczu? Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z 11 metra. Piłka w siatce.
Wydawało się, że bramkarz obroni ten rzut karny. Piłka jednak była ciut szybsza niż interweniujący golkiper i wpadła pod jego brzuchem do bramki.
No to mamy 1-0. McGregor. Turnbull. Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. Sędzia dostrzega to przewinienie, ale pozwala grać dalej. Turnbull. Pewna interwencja w obronie. O'Hara. I tym udanym wejściem skasował atak rywala. McGregor. Powoli można już zacząć oceniać postawę drużyny gospodarzy. Wygrywają przed własną publicznością i mają naprawdę sporą szansę, by zakończyć pierwszą część na prowadzeniu.
Na tablicy widzimy wynik 1-0 i to jest chyba, Tomku, najlepsze podsumowanie tego, co się dotąd wydarzyło w tym meczu. Drużyna radzi sobie całkiem przyzwoicie, zdobyła bramkę, a sama wciąż ma czyste konto. To dobry prognostyk na drugą połowę.
I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę.
Gwizdek i zaczęło się. Czy padnie pierwsza bramka meczu? Tak jest! Trafiony, zatopiony. Pewne uderzenie z 11 metra. Piłka w siatce. Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Gol! Ależ to pięknie zrobił! Trzeba docenić kunszt piłkarski. Taki strzał wymaga długich godzin treningu. Trybuny szaleją. Brawa! Naprawdę zasłużone brawa!
Na ekranach ponownie widzimy teraz tę sztuczkę inspirowaną zagraniem Maradony. Popisał się teraz umiejętnościami i z zimną krwią wykorzystał sytuację.
I mamy remis. 1-1. McGregor. Ciąg na bramkę. Będzie teraz chyba groźnie. Odbiór w ataku. Pachnie tu golem. Gol! Czyste złoto! Ależ trafił tę piłkę z woleja! No, wspaniały był to strzał! Brawo, brawo!
Spójrzmy w powtórce na to świetne dośrodkowanie. Idealnie to zagrał, ale trzeba podkreślić, jak dobry był to strzał. Piłka idealnie siadła na nodze i pomknęła do bramki jak rakieta. Fantastyczne uderzenie.
Aktualny wynik to 2-1. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką.
Rywale zmusili go do błędu. Piłka poza boiskiem. Nie ma gwizdka, sędzia stosuje korzyść. Co teraz? Dobrze, ratuje, ale to jeszcze nie koniec.
Can the owner of the red car registration BGO4DOM please return to your vehicle? Your lights are on.
Cała boczna strefa boiska jest wolna. No i po ataku zagrożenie minęło. Przekroczone przepisy i oczywiście rzut wolny. Aż się prosi, żeby go wykorzystać. Sędzia wraca teraz do tamtej sytuacji i pokazuje żółtą kartkę. Przyszedł moment na zmianę. Zobaczymy, co nam to zmieni w spotkaniu. Bardzo daleko od bramki.
Chyba za dużo obiecywaliśmy sobie po tym rzucie wolnym.
Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. Indywidualna akcja. Może być ciekawie. To musi być bramka! Piłka w siatce! Mają to! Dwie bramki to już naprawdę solidne prowadzenie. Na pewno będzie im się lżej grało w końcówce.
Dzięki powtórce możemy obejrzeć to jeszcze raz. Inteligentne wycofanie piłki i skuteczne wykończenie. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce. Menedżer przeszczęśliwy i nie dziwię się dziś, czego się nie dotkną, zamieniają w złoto.
Na tablicy wyników 3-1. Piłkarze pograją jeszcze zaledwie 5 minut. I postanawiają zmienić coś w swojej grze i sięgają po świeże siły z ławki.
Jeśli miejscowa drużyna miała jakiś plan na to spotkanie, no to z przebiegu meczu nie było tego widać.
Mam nadzieję, że padnie tu jeszcze bramka kontaktowa, która nieco podkręci emocje w końcówce. Mają mocny skład, który na pewno nie odpuści do ostatniego gwizdka.
Sędzia zadecydował o doliczeniu 3 minut gry. McGregor poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. To musi wpaść! Udana teraz obrona tego strzału. Daleka piłka z rogu. Nic z tego. Oddalają ostatni gwizdek, który oznacza porażkę drużyny gospodarzy.
No, nie wyszedł im ten mecz tak, jak planowali. Zespół się starał, ale to nie był ich dzień. Ekipa przeciwna górą w tym starciu.
Nie mam wątpliwości, że po tym spotkaniu będzie wysłuchiwać peanów na swoją cześć. I słusznie.
Dwie bramki i to w wygranym meczu. No, ma powody do zadowolenia, ale też te gole nie wzięły się z niczego. Był aktywny, polował na okazję, cały czas skupiał na sobie uwagę obrońców, a mimo to nie powstrzymali go.
Gol! Ależ to pięknie zrobił! Trzeba docenić kunszt. Gol! Czyste złoto! Ależ trafił tę piłkę z woleja! No, wspaniale! Indywidualna akcja, może być ciekawie. Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. To musi wpaść! Udana teraz obrona tego strzału.